Powrót, szybki powrót! Uwaga! Będzie do ciebie szła.
No. Au. Knockout. <laughs> Okej. Boże.
Panowie, czas start.
No.
Wyszła. Wyszła, wyszła.
Maciek!
Dominik jest!
Brawo, tył, przesuń! No i ty!
Dominik jest! Brawo, Dominik!
Graliście pierwsze 15.
Tyłem, tyłem! Brawo! Tyłem, brawo!
Sorry. Panowie, nie po nogach. Marku, druga strona, patrz, Wojtek!
Ale nie ma takich ślizgów!
Jest, tak jest, jak najbardziej.
Jak? Blisko zawodnika
Wiesław, skup się na grze, dobra? A już zaczyna się sędziowanie bardziej. Mecz jeszcze nie koniec.
Zostań wyżej!
Trochę po nogach to się przewróci, jest spokój. No tak, tylko żeśmy stracili piłkę, więc o to chodzi. Maciek!
Odejdź do niego! Brawo, Maciek! Graj dalej! Dziewiątka, dziewiątka!
Brawo! Brawo! Plecy zielonką, Wojtek!
Piła, Wojtek!
Zmiany! Zostaje tylko Michał.
Zmiany!
Pressingiem! Tomek, pressingiem!
Dawaj, dawaj!
Bartek, wejdź!
Głowę pressingiem do tego, co wykonuje.
Ale mi się wydaje, że oni już tak nie będą. Spokojnie panowie, piłą! Ej, ale do kogo to podanie, panie Wiesławie? Trochę celniej, no.
No gdzie mi się wpycha?
Trzeba pójść na miejsce dla trenera.
Jola, czemu na atak? Jola, cofaj!
Musi być jedna osoba z tyłu, tak u nas.
Yeah.
Panowie, ostatnia zmiana wygląda tak, że wszyscy oprócz Klimka schodzą. Nie, obrona się zmienia normalnie. Klimuś teraz.
Kurde.
Muszę tam pójść.
A jak poda przeciwnikowi, to strzela bramkę.
Wrzuci to ostatnie ze Zwyrolami? Ten mecz? Bo mówił, że jakieś tam problemy były z telefonem, a Zwyrole pytały.
Który to był mecz?
Ostatni. Nie było się.
A nie, mnie nie było faktycznie.
Nie było się. Na Grochowskiej.
A to nie wiem. To nic nie wiem, szczerze mówiąc.
Janicki przy piłce. Przy nim kapitan Piotrek Śliwa.
Wiśnia.
To śliwa czy wiśnia?
Jedno to jest przezwisko, drugie to jest nazwisko. Tomek Doniec ładnie.
Aha.
Próbowali wybić piłkę. I od autu BTS Orzeł. Nasza, nasza. Z wyniku 3-7 odrobić 8-7. Drugi comeback BTS-u. Pierwszy był z ligową weszło, kiedy 0-5 przegrywaliśmy po pierwszej połowie. A wygraliśmy cały mecz właśnie 8-7. Dwie piłki na boisku przeciwnika.
Jakoś nie widać, żeby im przeszkadzała.
<laughs> Tak se stoi. Szkoda, że nie ma takiego parawanu pomiędzy boiskami, który by się po prostu ściągało, gdyby się grało do 11 na przykład.
No, no. Tak.
Janicki.
Nie, ale wiesz, to by zniszczyli, nie?
Marcin Lobera. Znaczy nie, bo ta szkoła dba i ludzie tutaj też dbają o to boisko bardzo. Wszyscy. Nie ma tutaj śmieci, butelek rozbitych. No dobra, nie ma śmieci więcej niż na urzędniczych.
<laughs>
Janicki przed szansą. Blokowany, no ale teraz Paciora przed szansą. Bartek Paciora. Najskuteczniejszy gracz niezrzeszonych, ale poweru to on nie miał. Może gole ma w tej arenie, ale dzisiaj coś poweru brakuje. Czekamy ciągle, aż Tomek Doniec wróci do pełni formy. Będzie mógł biegać cały mecz. Tak to było kiedyś. Rzutu wolnego.
Że mam mu mniej jeść dawać, tak?
Nie, mamy nadzieję, że jak najszybciej tam powrót po kontuzji kostki wróci. Że już wróci, prawda, bo już gra. Paciora przy piłce. Dobrze, Bartek Janicki. Gracz Prądniczanki. Pozdrawiamy trenera Marchewkę. <laughs>
Okej.
Jak to ogląda. I Bartek Paciora właśnie z rzutu autu, wykonywany nogą, według zasad orlikowych. Nie ma gola.
Okay. Jak nie ma gola?
Nie ma, nie ma!
Czemu nie ma?
No bo nie ma bezpośrednio goli z rzutów z autu.
Aha.
On liczył na to, że ktoś po prostu dotknie, dlatego.
Aha.
Spokojnie, panowie. Ale powrót, hej! O Jezu, co mi tam...
Sorry, to ja zostawiłam na razie.
Nie no, spoko.
Później oczywiście wyrzucę.
Wiesław Kurpa w swoim stylu. Czyli nogą. Dobrze, Janicki teraz zagranie do Bergla. Ta trójka rozumie się bardzo dobrze, bo grają razem w Prądniczance. Michał Bergiel. Bergiel zauważa Janickiego. Janik, strzelaj! Janicki do Klimka, Klimek, gol!
Nie, no, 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 no! Jest!
9-7!
<laughs> Ty.
Gracent.
Musisz wuwuzele przynosić ze sobą.
Gramy dalej swoje! Strzelać dalej! Lisu dobrze, ale tutaj Bergiel.
Ja pierdzielę, gorąco.
Gracz z numerem 13 Lisu. Zna go BTS z gry w Dzikiej Bombie, kiedy graliśmy jeszcze w Kurdwanowskiej lidze, a Tomek był w Som Gorszych. Czasem taki strzał po prostu.
Tak? Który to grał tam? Mówisz, że który?
13 Lisu.
13?
Na środku jest teraz. Spoko. Ale ładnie, prawda? Dwa gole huknęli. Ale widać. Ale słuchaj, ale to samo co w tamtym pierwszym meczu. Przeciwnik przyjechał ze zmianą albo bez zmiany, pili piwo i klepali nas 10-2. Też Jola strzelił jednego gola. Oj, oj, oj.
To może piwo jest sekretem tutaj właśnie.
Jola, w porządku? Jola!
Oni już nie mogą biegać.
To nie chodzi o byle nogę, tylko wiesz, żeby nie osłabić. Bartek Paciora z rzutu rożnego. Takie bardzo agresywne wrzucenie piłki w pole karne.
Noga by mu odpadła, to by na jednej skakał. Tak samo Tomek.
To co, 2 minuty jeszcze, Wojtuś, tak? Bergiel. Bergiel przy piłce. Dzisiaj hat-trick zdobyty.
Bergiel, Bergiel. Bergiel.
Klimek dzisiaj 2 gole. 3 też. Jolka, Marcin Lubera. Lubera mocno, teraz jeszcze dobitka, może będzie nie, jeszcze nie. I Bartek Paciora rozpędza się. Już z przodu jest Cholewa i Bilski.
Cholewa, tak się moja nauczycielka od angielskiego nazywa.
Cholewicki to może, ale...
Mhm.
Bartek Janicki dobrze.
Cholewicki też grał, nie?
Tak, ale to oni grali w Wagadugu, a potem w Dzikiej Bombie.
Agadugu.
To jest stolica Madagaskaru, czy czegoś tam.
Ulumulu.
Wagadugu. Czy Burkina Faso? On wtedy mówił, że to jest stolica i oni się tak właśnie nagrali FC Wagadugu. <laughs> Tak grali jak oni. Bartek Paciora do nikogo, do nas. Do kibiców, do kamery. No teraz mocniej! Hej!
Kurwa, ma do
Bergiel. Do Janickiego. Janicki teraz uderzy, czy nie? Janicki! Gol 10-7! Kolejna bramka ligowa w meczu BTS-u.
<laughs> Tak, nagrało się, jak się cieszysz. <laughs>
Panie Wiesławie, żeby zaraz się to nie zmieniło.
<laughs> 9-7, nie?
10-7.
10 już?
Panowie, 1,5 minuty do zmiany.
Półtorej. Chyba, nie?
Chuj. Przepraszam, to się wytnie.
Nie.
<laughs> To wytniemy. <laughs> Nie ma Czecha, żeby to powiedzieć, to wytniemy.
Biegać, biegać!
O!
Co tam?
Super, a Panathinaikos?
Z kim gracie?
Ty?
To znaczy, no dzisiaj rezerwy Panathinaikosu, o 18:30 gramy w Panathinaikosie.
Tutaj?
Nie, na dół.
Aha, to co tutaj robisz teraz?
Patrz, jemu nikt nie mówi, co ma robić.
Tutaj z trzeciej ligi, wiesz?
Nikt nie krzyczy, podaj ten, zagraj, strzel, no, im w ogóle, nie?
Komu? O.
A ty jak dostaniesz piłkę, to już masz tak, z lewej strzelaj, znaczy z tyłu,
Jak wam tam idzie?
10-7 wygrywamy z drużyną.
strzelaj, strzelaj, z prawej, no masz tu graj, nie? A tu masz ten, wrzuć, ten, min, co tam, ten, nie?
Jak tam w tabeli stoicie?
Tak jest.
W tabeli jesteśmy na miejscu 14, bo tak to rozdawaliśmy punkty, a dzisiaj się okaże, że to my dostaniemy.
A ja tylko stoję i się zastanawiam. Podać, strzelić, podać, podać, strzelić, podać, podać, strzelić, podać. No i koniec końców kończy się na tym, że po
To spoko.
Pierwszy mecz z nimi przegraliśmy 2-10, także wiesz, jak się wygrywa 10-7, no to jest radość.
prostu kurwie jedną sobie piłkę przed siebie i
No tak tylko, żeby się utrzymać, nie?
Tak, tak. Nie, nie. Po akcji.
nasza piłka.
Niech skończą tą akcję.
Długo jeszcze gracie?
10 minut.
Ale nasza piłka jest.
Wiem, ale po tej akcji. Są walczyli, niech nie grają.
A my nie walczyliśmy, my się poddaliśmy.
Dobra, spokojnie.
Pan strzela, pan strzela, no strzał!
Panie Wiesławie, no ile pan ma godzin?
<laughs>
Ja cię kręcę.
<laughs> Bergiel, no!
I gol!
Nie, no
Zmiany!
Zmiany!
niemożliwe.
Zostaje tylko Klimek.
Jak tam?
Słabo. Trzymaj.
Zostaw, ja wyrzucę.
A spoko wywalę, i tak już nie wejdę.
No nie, bo to ostatnia zmiana była.
No. Może tutaj lepiej, bo w sumie kurwa tam będzie dalej.
Jak mam się rozstawić, jak gościu do mnie atakuje? 11-8.
Kurde.
Ależ przewiózł wszystkich. Ja nie mogę.